Witajcie kochani. Słuchajcie, zrobiłam sobie dzisiaj, odłączyłam moje karty, bo ja i tak je traktuję ich jako tarota. <laughs> Ale lubię te obrazki, one do mnie jakby przemawiają, więc odłączyłam je dzisiaj od energii tarota jako takiego. Mam nadzieję, że to zadziała. Znaczy, no, oczyściło się, pokazało, więc zobaczymy, co będzie z tym. Prosiłam o to po prostu, żeby w energii światła działały silniej i po prostu tyle. Były w moich rękach a, narzędziem światła. O, o to. Dobra. Um, może powinnam zrobić ogólnie takie na początek przywitanie. Kochani. Yy, grudzień jest, yy, będzie interesującym miesiącem pewnie. Nie mam pojęcia, jak to się energetycznie rozłoży, jestem właśnie sama ciekawa, zobaczymy, ale na pewno bardzo ważnym momentem tego miesiąca dla mnie osobiście i myślę, że to jest bardzo silna energia, jest dwudziestego pierwszego grudnia. Eee, tam się coś zmienia, ja nie wiem co, nie będę Wam tutaj kombinować, że wiem, ale po prostu silnie czuję, że to jest moment, w którym jakby energia zacznie się inaczej toczyć. Eee, widziałam takie filmiki tam dziesiąty dziesiąty, jedenasty jedenasty, że to jest jakaś brama i pewnie jest, tak? Ale ja jakby tego energetycznie nie czuję dużo, ale ten dwudziesty pierwszy, no czuję, że to będzie coś dużego. No zobaczymy, jak to pokażę też w czytaniu, tak? Dobra. No dobra, kochani, lecimy ze Skorpionem teraz. I tak. Kawusia musi być. Dobra. <clears throat> Skorpion, grudzień dwa tysiące dwudziesty. Co jakby... O, coś odcinamy, słuchajcie. Dużo emocji. I do tego ogień. I beloved, czyli... Oj, mnóstwo emocji w tym miesiącu, słuchajcie. I coś się odcina, czyli coś jakby kończymy, odcinamy, ostatecznie się żegnamy z czymś, żeby, żeby w końcu jakby otworzyć się na to, co jest No woda to jest takie oczyszczenie, tak? To jest coś takiego, co silnie e, przeczyszcza. E, to odcięcie będzie takie jakby bezpowrotne, tak? A do tego tu jest to wszystko związane z takimi uczuciami miłości, ciepła, e, jakiegoś związku. Tu czuję w ogóle taki troszkę ból, cierpienie, takie... Yy, ale mi tutaj znowu... O, przestań, na, na dworzu mi tutaj łobuzują. Słuchajcie, ta karta to jest takie uczucie, no bólu. Tyle powiem. Ale ten ból będzie oczyszczony przez tą wodę. I od czegoś się odetniecie, po to właśnie, żeby odciąć się też od tego bólu w jakiś sposób. Ale to są dobre rzeczy, bo one zostaną oczyszczone, czyli nie tak, że wiecie, że coś hamujemy, blokujemy czy coś. To zostanie jakby ostatecznie oczyszczone w tym miesiącu, tak? No dobra. Najważniejsza lekcja tego miesiąca. No, żeby poczuć się w tym świecie bezpiecznie, słuchajcie, żeby poczuć się właśnie, że poczuć wolność o dziwo. O, zobaczcie, jak ona ma spokój. To dla mnie ta karta jest takie poczucie bezpieczeństwa. Zdawanie sobie sprawy z cykli, z cykliczności życia, tak? Że mamy różne okresy, że są lepsze, gorsze. Tutaj jakby się odcinacie od tego okresu, który był ciężki, po to, żeby mm, poczuć to bezpieczeństwo, spokój, taką moc w sobie. To jest tutaj, tutaj jest moc po prostu tej osoby, tak? Dobra. <clears throat> Dobra. Eee... Przestroga. Żeby nie szukać, żeby skupić się na tym, co jest wokół was, a nie na tym, co na zewnątrz. Bardziej, bo to jest taka tęsknota za czymś, wybieganie w przyszłość jakby z czymś. Co jest tutaj jakby zupełnie podkreślone, nie tędy droga, tak? Przestać tęsknić za czymś tam gdzieś do przodu, skupić się na tym, co jest wokół ciebie i zastanowić się, co tu jest do naprawienia we mnie albo blisko mnie, tak? Dobra, co z otoczenia jakby wam... No, otoczenie was jakby wspiera, tak? Tutaj chcę wam... E, tutaj jest jakby w, energia nowego cyklu, więc... E, <laughs> co w tobie, to mi pokazuje odwrócony głupiec, że wy się nie chcecie rzucić w to nowe, że wy jakby trzymacie się tych starych, e, starych, e, jakichś, nie wiem, coś macie w głowie wbite i nie potraficie spojrzeć ponad to, tak? Dobra, to zrobię tak, co wam się wydarzy takiego, co wam nas naprowadzi na odpowiednią drogę, tak? Bo tutaj ewidentnie jest jakby coś musi się z zewnątrz wydarzyć, wy tego nie ogarniacie. Oh. No dobra. To teraz przeczytam w taki sposób, bo to się pokazało jako odwrócone, ale mm, jeśli chodzi o jakby to, co się wam wydarzy, to jakby będziecie musieli po prostu stanąć, zostaniecie z czymś skonfrontowani, co sprawi, że będziecie musieli z prawdą spojrzeć na siebie po prostu, tak? Z takim trzeźwym spojrzeniem. Przestanie, bo tutaj mam coś takiego, Jakby byście się oszukiwali w jakiś sposób, rozumiecie? Tak, wierzcie, że a nie, że przecież wcale nie jest tak, że jest inaczej, że wcale tak nie jest tak, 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 bla, bla, bla. I dlatego nie widzicie tego, co powinno być odcięte i pójść do przodu, tak? Więc tutaj jest jakby pokazane, że coś wam, coś, jakaś sytuacja was skonfrontuje, yy, po prostu wydarzy się coś, co sprawi, że spojrzycie w prawdzie ze sobą na siebie, na swoją sytuację, na to, co jest w was i koło was najbliżej, tak? Sorry, kawka po prostu musi być. Okej. Za co trzeba być wdzięczni? Znaczy trzeba, no nic nie trzeba, ale za co możemy być wdzięczni, tak? I tutaj te piękne karty zwierzaków weźmiemy. <laughs> Duch, spirit to jest taka pięk, takie piękne słowo po angielsku. Ja naprawdę nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, bo to nie jest ani duch, ani dusza, to jest taka jakby duchowość wieloryba. Um, uwierz w wielkiej niewiadomej, wielkiej tajemnicy. Uwierz temu, że coś wielkiego jest już zaplanowane i to się po prostu dzieje. Tylko po prostu, wiesz, rzuć się jak ten wielorybek w tą wodę, nie bój się, tak? Poddaj się temu. Nie walcz. Wiecie, bo to jest taka... Ja tu czuję kogoś takiego w złości, kto chce mieć coś na swój sposób, kto czuje, że jest, nie, nie ma sprawiedliwości jakby i czuje się skrzywdzony w jakiś sposób i nie widzi większego obrazu jakby tego wszystkiego, tak? Nie potrafię na to spojrzeć jakby z większej perspektywy. A tutaj jakby pokazuje, że tu wszystko już jest, kochana, zaplanowane, tylko idź po prostu, wrzuć się w to, rzuć się w tą wodę, płyń z tym, tak? Dlatego mi po prostu tak wypadła sobie karta czas, żeby współpracować. Tutaj też może chodzi o to, żeby się otworzyć na innych ludzi, żeby po, pozwolić innym ludziom nam pomagać też, ale to jest bardziej takie, że y, kiedy otworzycie się na współpracę z innymi ludźmi, to też jakby y, tutaj nie siedzieć w samotności. To jest taka, że dużo się nauczycie jakby z tej współpracy z innymi jest podkreślone, tak? Możliwy wynik, od razu mi, no dobra, to bierzemy możliwy wynik. <laughs> Czas na umysł początkującego, kogoś, kto, kto zaczyna, czyli, bo tu jest też coś takiego, mi się teraz przychodzi takie, gdzieś o tym czytałam chyba, że w jakimś plemieniu, a, to chyba w Awatarze było w ogóle w tym filmie, że przyszedł ten właśnie z tego takiego tradycyjnego amerykańskiego żołnierskiego życia mężczyzna do tego pięknego plemienia, które żyło w przyrodzie i w zgodzie z naturą. I on chciał się uczyć, a szamanka w tym plemieniu powiedziała, że tutaj nie można go niczego nauczyć, jego szklanka jest pełna, on nie, on nie jest w stanie nic przyjąć nowego, tak? Tutaj ta karta jakby mówi, że wy macie zbyt sprecyzowane spojrzenie na rzeczywistość. To, co wy myślicie o świecie, jest zbyt e, nieelastyczne jakby. To jest tak bardzo e, jakby usztywnione i skonstruowane bardzo szczelnie, że nie jesteście w stanie otworzyć się często na nowe idee i żeby to też przepracować.
Powiem Wam, że ciekawe. Tutaj jest dużo takiego skostnienia. Właśnie to trzeba dlatego <laughs> obciąć. I teraz pewnie będzie, będą jakieś dziwne komentarze i obraza w ogóle, ale słuchajcie, kochani, to są dobre rzeczy. Bo to są dobre rzeczy. Jeżeli Wam pokazuję coś takiego, że zacznij, spójrz na świat jakby z tej perspektywy dziecka, z czegoś nowego, że otwórz się na nowe, to tylko oznacza, że jest czas, żeby to wszystko, te skostnienia, te konstrukcje, które sobie zbudowaliście pewnie dla poczucia bezpieczeństwa przez wiele lat, żeby to zburzyć po to, żebyście mogli stworzyć coś piękniejszego, nowego, bardziej elastycznego, lepszego dla Was, tak? Co z przeszłości jakby, co musi odejść. Co-create with the spirit. Ale też jakby była odwrócona, więc przyjmę to jako, e, że Wy też macie jakby poczucie kontroli i boicie się poddać jakby, zamiast zaufać temu, tej sile wyższej, temu e, Bogu jakby, czy waszemu aniołowi stróżowi, że może Wam pomóc, to Wy tu się staracie wszystko sami kontrolować. Nie, nie będę przecież jakimś, wiecie, bo tutaj muszę wszystko sama zadbać, to jest takie uczucie. Nie. Pozwólcie wszystko, e, bo to, że poprosicie anioła stróża o pomoc czy Boga, to nie znaczy, że nie macie siły tego zrobić sami, czy tam nie jesteście zdolni zrobić to sami, czy ktoś za was rozwala robotę, czy że, nie wiem, poddajecie się, czy coś. To tylko oznacza, że pozwalacie współtworzyć jakby tej sile wyższej, bo ta siła wyższa, słuchajcie, to jest po prostu jakby, dla mnie to jest oczywisty fakt w tej chwili, ale dużo ludzi tego jakby nie, nie rozumie, że ona nie będzie w wasze życie ingerować i wchodzić, dopóki wy o to nie poprosicie. Jeżeli wyrazicie taką chęć i potrzebę i prośbę, bardzo proszę o pomoc tutaj w tej sytuacji, bo sobie nie radzę, albo bardzo proszę o rozwiązanie w najlepszy możliwy sposób, to wtedy ta pomoc przychodzi. Jeżeli my nie prosimy, to tutaj się nic nie dzieje, bo oni nie będą ingerować jakby w nasze życie bez naszej mm, jakby prośby o to, tak? Oczywiście tam jakieś silne różne sytuacje czasami nas, nas wpychają na jakieś ścieżki i tak dalej, ale i tak ta ostateczna decyzja należy nas, na, dla, do nas, bo my żyjemy na planecie, w której mamy wolną wolę, to jest właśnie piękne w tym, tak? Dobrze. Mm. Czego trzeba się nauczyć w tym miesiącu? Zobaczcie. Znowu poczucie bezpieczeństwa, spokój, baza. To jest to, co to dziecko tutaj miało. To jest osoba, która siedzi silnie, spokojnie, ma jakby przepływ pieniędzy, w ogóle dobrobytu w życiu jest spokojny, piękny, płynny, silny. Dlatego to silne zwierzę mocy, ten, ten, ten wilk przy nim. Tu jest olbrzymia moc jakby, tak? I poczucie bezpieczeństwa przede wszystkim ta czerwona, czerwony kolor czerwonej czakry i pomarańczowy, czyli idealnie w związkach i wszystko. Słuchajcie, tu jest poczucie bezpieczeństwa, które u Was jakby jest troszkę niestabilne. Tak pokazuje, że to jest coś, czego musicie się nauczyć i że to coś, co musi wypływać z Was i to, że jest, to jest coś, coś co, czego nie znajdziecie na zewnątrz, tak? To jest coś, co... To jest, od razu mi przychodzi też takie uczucie a propos miłości, że tej miłości nie znajdziecie na zewnątrz, znajdziecie ją tylko i wyłącznie w sobie, tak? I dopiero jak pokochamy, pokochamy siebie, wtedy dopiero jakby ludzie z zewnątrz mogą nas też pokochać, tak? To tak działa. Na co się otworzyć?
A propos, na co się otworzyć, na to nie walczyć tak z tymi, jakby nie, nie bierzcie pod, nie, nie patrzcie na świat tak, jakby on chciał was atakować z każdej strony. Nie patrzcie na świat tak jakby, jak na coś, co jest, co wam zagraża. Yy, jakby, bo tutaj też podkreślone jest, że to poczucie własnej wartości jakby jest bardzo silnie, trzeba o to zadbać, o zbudowanie miłości do siebie, poczucia własnej wartości, poczucia się bezpiecznie w sobie i przy sobie, wiecie, i dopiero wtedy ten świat wokół też się tak jakby ustabilizuje. Tutaj jako takie proste ćwiczenie to oczywiście patrzenie w lustro i mówienie sobie kocham się i również spacery, uziemienie się, czyli wiecie, przytulanie się do drzewa, wyobrażenie sobie, że zapuszczamy korzenie, spacery na świeżym powietrzu, najlepiej boso oczywiście, no ale to nie jest konieczność. Tutaj jest bardzo dużo po prostu takiej energii, słuchajcie, tu jest jakiś ciężar, tu jest jakaś blokada, tu jest coś, co Wam się ewidentnie w tym miesiącu tak rozpryśnie jak taka kula kryształowa, wiecie. Jak kryształ się, wiecie, rozbija, to on tak się rozpada na takie maciupeńkie kawałeczki, to jest takie uczucie. Ale z tego wszystkiego to się tylko i wyłącznie dzieje po to, żebyście mogli na bazie tego skostniałego, ciężkiego poczucia jakiejś kontroli zbudować poczucie bezpieczeństwa, bo tam jakby, tam gdzie jest poczucie bezpieczeństwa, tam nie ma poczucia kontroli, a wy tutaj jakby musicie wszystko kontrolować, jest takie uczucie. Mm, a tutaj chodzi bardziej o to, żeby współpracować z innymi, żeby bardziej zaufać sile jakby wyższej światu i sobie, niż kontrolować, rozumiecie? To jest jakby empatia, współpraca, to ma do was przyjść, zaufanie sobie, wiecie, spojrzenie na siebie z prawdą, przestanie szukać czegoś gdzieś na zewnątrz daleko, nie, skupić się na sobie i na tym, co jest koło mnie. Piękny miesiąc, słuchajcie, to nie będzie może najłatwiejszy miesiąc, ale tutaj się będzie, wy wyjdziecie jak tacy, wiecie, jak ze świeżej wody, kurde, pięknie. Może to być ciężki proces, chyba najcięższy, najcięższy z tych wszystkich znaków, bo to już jest jedenasty znak, który czytam w tym miesiącu i tutaj może być, powiem Wam, naj, najciężej, ale od razu mi się pokazuje ta kryształowa kula, że to będzie pięknie, że to będzie czysto, że będzie cudownie, tak? E, Wam dam jeszcze jedną kartę taką jakby z przekazem z kart anielskich. Czakry ucha, słuchajcie. To mówi: zauważ przesłania, które pojawiają się w formie dźwięków, muzyki i słów, zarówno ze źródeł zewnętrznych, jak i z wnętrza Twojego umysłu. To przesłania są prawdziwymi odpowiedziami na Twoje modlitwy. Ale żeby otrzymać te przesłania, musicie się najpierw otworzyć na te modlitwy, więc zacznijcie prosić o jakby wsparcie, zacznijcie prosić o to, żeby zostało ściągnięty z Was ten ciężar, żebyście się oczyścili, żeby to wszystko się rozwiązało w najlepszy możliwy dla Was sposób, tak? Bardzo intensywny, intensywny miesiąc i e, słuchajcie, no trzeba go przetrwać po prostu. Ale z tego po prostu wyjdziecie jak taki, wiecie, taka osoba, która po prostu, pokazuje mi się taka osoba, która wychodzi na śnieg, na dwór, na świeże, czyste powietrze w przestrzeni, gdzie jest tylko jakby natura i faktycznie po raz pierwszy oddycha w pełni y, tym świeżym powietrzem, całe płuca zapełnia. Tutaj jest czystość, y, przestrzeń, wolność po prostu, wolność, że tak jakby ten miesiąc was uwolni, tak? Pozdrawiam serdecznie, kochani, i miłego grudnia.